Ten Jerzyniew? Odyseusze.
Odcinek oto 72.
Z opresji Sławka wybawił jednak nie kto inny, jak tylko Gienek. Zakupił on bowiem za równowartość flaszki metaksy ten jego przyodziewek. A zakupił go dla jednego ze swoich niezbyt lubianych szwagrów. Po czym to? A wysłał ten różowy przyodziewek jakimś usłużnym do szwagra w kraju. Jak twierdził Gienek, to ten niezbyt lubiany przez niego szwagier to posiadał dosyć znaczne, no kulturalnie rzecz ujmując to, nazwijmy, że deficyty umysłowe. Przynajmniej w ten sposób diagnozowali go proboszcz, sekretarz gminny, a nawet i własny ojciec. No to i na bank ten jegomość to do kościoła na wsi, to i w tym garniturze chodził będzie. I zabłyśnie w nim jak chrząstka w salcesonie na jakiejś tam sumie lub gminnym odpuście. Bo według zapewnień Gienka garnitur, jaki mu wysyła to, no to co by tam nie mówić, to amerykański jest, materiału szykownego, a i kroju Presleya. Takiego to magika, co to do szajby panienki przed sceną podczas swoich wystąpień wokalno-muzycznych należycie doprowadzał. A to, no taki przyodziewek, to prawie że sceniczny jest, a i co by tam nie mówić, to nie są tanie rzeczy takie kreacje. No i Gienkowi ten stuknięty szwagier to w zamian, no to już do chałupy dostarczył na konto tego garnitura, to aż 10 słoików miodu dostarczył. No bo i szwagier pasiekę to po dziadku odziedziczył. Poza tym szwagier to miał w ramach wdzięczności wyegzekwować jakieś tam długi od Gienka sąsiada. A w całej gminie wiedziano, że jak szwagier Gienka po kasiorę przychodzi, to lepiej długi oddać, gdyż no niezwykle skuteczny poborca to był. A to z racji specjalnych papierów wystawionych mu przez doktorów szpitala bez klamek w salach. Już po tygodniu okazało się, że dług Gienka został przez szwagra skutecznie odzyskany, ale w dobytku jednak odzyskany został i zabezpieczony na podwórku szwagra. Jak się okazało, szwagier był u sąsiada Gienka i tylko w ryja od jego baby dostał i jak twierdził, to i co miał kurwa zrobić? Życie kobiecie odebrać? No jak dzieci maleńkich do skurwysyna w domu. Plemię całe gówniarzy i każde papu wołało. Na kobietę ręki szwagier nigdy nie podnosił, ale zarekwirował im z podwórza furmankę w niezłym stanie, bo i na gumowych kołach, a i z eleganckim dyszlem i ławeczką z oparciem. Sprzęt zarekwirowany do Gienka powrotu został, no chyba że dłużnik to go wykupi.
Bida w Grecji się robiła, a to ze względu na braki w robocie, spadające dochody, a do jesieni trzeba było jakoś doczekać. Komuniści w Polsce rządzenie oddawali, to i możliwość emigracji dla takich jak my przybyłych za późno stawała się coraz mniej realna. Zgromadzona kasiora w miesiącach wakacyjno-chudych niewątpliwie by się rozeszła i człowiek by ewentualnie to wracał do kraju w charakterze gołodupca. Dobrze to nie wyglądało. Zasadniczo Polacy podzieleni byli na grupy trzy. Szczęśliwców, którzy już mieli zaklepaną emigrację, lekko duchów twierdzących, że jakoś tam będzie, no i tych patrzących bardziej realistycznie, czyli a brać to, co się zarobiło, no i wracać do kraju, w którym to ponoć tylko patrzeć, jak już będzie dobrze. Bilet lotniczy jeszcze otwarty był, zatem decyzja mogła być tylko jedna. Wracam. Nie będę czekał na kaszkę mannę z nieba, jak wszystko, co związane z emigracją, bierze w łeb. Tym bardziej, że człowiek to w kraju potomka zostawił, a i żonkę, co by tam nie mówić, atrakcyjności też należytej. Do biura lotu w Atenach człowiek się udał, no i na 2 dni przed upływem terminu biletu to miejsce w aeroplanie do kraju zaklepane zostało. Jak się okazało, to wielu naszych rodaków taką właśnie decyzję podjęło. No nie powiem, radocha w familii z mojego powrotu była zaiste wielka. No bo i po jakiego grzyba w Malakezji siedzieć, jak z emigracji dupa zimna. Szwagier jednak nie wracał, przynajmniej na wakacje. Jak twierdził, to może na Narodzenie Boże. No i jakoś tam niezbyt do rodziny go ciągnęło, a przecież też miał żonę i córkę. No coś jakby go zdziebko blokowało. Oczywiście, pożegnanie odbyło się garnuchowo należyte. 2 dni trwało, co by człowiek przed tym fruwaniem doszedł do siebie. Wszak człowiek w aeroplanie jako tako funkcjonować musiał te parę kilometrów nad ziemią, a na kacu lecieć to i nie za bardzo wypada. Bo wiadomo, że jak rura pali, to tam kranu z wodą nie znajdziesz, a i nawet pawia nie ma zbytnio gdzie tam puścić. A poza tym to człowiek miał trochę listów do wysłania, a i kasiory od ziomków dla ich rodzin, którzy to jeszcze pozostali w Grecji. Na lotnisko mundurowe kartę pobytu zabrali, stempla w paszporcie postawili i moja przygoda z Grecją się zakończyła. Co bardzo ciekawe, samolot do kraju nad Wisłą śmigał po niebie bezpośrednio, bez żadnych tam przesiadek w Budapeszcie czy innym tam powiedzmy Szanghaju. 2 godzinki i maszyneria wylądowała w Warszawie. Na lotnisku powitała mnie moja pani wraz z potomkiem, no i z tego lotniska to na żelazno-dorożny wokzał, czyli dworzec kolejowy. Warszawa, no jak Warszawa. Pałac Kultury stał jak stał, a pociągi jeżdżące wzdłuż ulic nazywane tramwajami śmigały jak kiedyś.
No i do chałupy z uśmiechem na ryju. No, powiedzieć należy, że ciężko było po tej Grecji przestawić się na krajowe warunki. No ciężko było, ale pomaleńku człowiek zaskoczył jak stary diesel w równie wiekowym Jelczu z PKS-u. I jakie rezime po tym wszystkim? Jakie refleksje, rekolekcje, czy może refluksy? No tak. Skomplikowane i pogmatwane to moje życie było. No jak pompa wody w kiblu kapitana na pancerniku Potiomkin. Co by tam jednak nie mówić, to już nie taki cały rok przed Gagarinem w kosmosie to pojawiłem się na tym świecie, a więc... No PESEL jest jaki jest. Trochę człowiek przeżył. Pamiętam portrety Gomułki, Cyrankiewicza i Spychalskiego na ścianie w pierwszej klasie podstawówki. Jako gówniarz pamiętam młyn w 70. na Wybrzeżu, wybór Edwarda Gierka i wielkie nadzieje z tym wyborem związane. Potem rozpierduchę w Radomiu w 76, lata 80., no i wielki zryw wolności tego narodu wybranego. Stan wojenny i wielkie nadzieje na lepsze jutro. I co? I gówno. I czasami sobie zadaję pytanie, a co jest w tym bądź co bądź wyjątkowym narodzie, że no gdy tylko jako tako wyjdzie z doła, otrzepie się z gówna, no to zaraz szuka zwady i to wśród siebie. Za łby się bierze i czyni wszystko, aby to, co z takim trudem i mozołem wywalczył, to obrócić w nicość. Czasami ośmielam się głosić tezę, iż jako naród to bardzo lubimy być kopani w dupę. Musimy mieć wroga. Co najgorsze, to gdy tego zewnętrznego wroga pokonamy, patrząc na historię bardzo wielkim kosztem, to bardzo szybko znajdujemy tego wroga wśród nas samych. Śmiem twierdzić, iż wróg musi być. Jak nie obcy, to przynajmniej nasz, krajowy wróg, ale musi być. I zasiadają rodacy przy rodzinnym stole, polewają garnucha i dopóki tematy rozmów biesiadnych nie zejdą na sprawy polityki, to nawet nikt nie ma pretensji, że komuś się przy stole gościnnym to ulało, czyli pawia puścił. No bo to czasami tak bywa. Ludzka rzecz to jest. Gorzej, gdy sprawy na politykę zejdą. Wtedy, gdzie Polaków 5, tam opinii 8, nie licząc seniorów rodu, których to czasami na kopach z imprezy to się eksmituje. Wkurwienie w narodzie sięga takich wartości, że gdyby to przerobiono na energię elektryczną, to i baniak zacieru by na tym wydestylował. I weź to normalnie funkcjonuj, aby się nie zajeżyć lub komuś w ryja nie dać. I tak czasami dumam sobie, czy ja aby dobrze zrobiłem tu wracając? I to jest dla mnie zagwozdka na stare lata, skoro, no jakby tam nie patrzeć, to sytuacja w tym kraju jest tak solidna i jest tak trwała, no jak erekcja emeryta. Taka ona trwała. Zatem A po garnuchu i miejmy nadzieję, że tym amerykańskim patriotom, czyli takim wojennym rakietom, to paliwa nad Polską jakby co to nie zabraknie. Bo jak na razie to jesteśmy na bardzo dobrej drodze, aby po raz kolejny i to na własne życzenie obudzić się pewnego dnia z historycznym już palcem w dupie. I larum w narodzie wtedy będzie i wszyscy będą winni. Wszyscy, tylko nie my.